Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony ze Squaber kropka com. Zapraszam na nasze spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. E, mam nadzieję, że wszystko jest ok, widać, słychać. E, dzisiaj porozmawiamy sobie o węglu, bo dużo się dzieje, dużo się wydarzyło i może się wydarzyć w najbliższym czasie, ale także o C D Projekcie, o Asbisie, spółkach, które wzbudzają emocje. Zobaczymy, ile się uda podczas tego spotkania dzisiaj przeanalizować, no bo jak zawsze około dwudziestu ośmiu minut. Zapraszam serdecznie. E, zaczniemy sobie właśnie od węgla, który cały czas jest bardzo wysoko. Trzeba pamiętać o tym, że wzrosty, które mieli, które obserwowaliśmy tak naprawdę od dwa tysiące, od, od początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to są bardzo silne wzrosty, które tak naprawdę podbiły nam cenę nawet trzy, dwu, trzy, czterokrotnie, w zależności od tego, jaki instrument. Więc cały czas jesteśmy na bardzo wysokich poziomach. To, co wzbudziło negatywne emocje w ostatnim czasie, to pojawiające się informacje na temat tego, że, mm, że Chiny zwiększają produkcję, tak? Największa spółka węglowa zwiększa produkcję o siedem procent. Jest to odpowiedź Chin tak naprawdę na to, że brakuje nam, em, brakuje nam czy Chinom energii i nie chcą dopuszczać do, e, blackoutów, do problemów właśnie z dostarcza-, dostarczalnością energii, w związku z tym zwiększają wydobycie. Pamiętajmy o tym, że cały czas Chiny produkują gro energii z węgla. Zresztą węgiel jest generalnie tematem, który wzbudza duże emocje. Jak popatrzymy sobie na mapę związaną właśnie z tym, jak i gdzie aktualnie rozwijane są lub wygaszane elektrownie węglowe, to generalnie Zachód rządzi się tym, że no jednak te elektrownie są wygaszane i skupiamy się na bardziej odnawialnych źródłach energii, mm, ale to też związane jest z tym, że nasz, nasze zapotrzebowanie na energię jest też już stabilne. E, jesteśmy krajami rozwinię-, rozwiniętymi, w związku z tym wygaszamy część produkcji, e, część, e, tak naprawdę ta usługowa czy konsumpcyjna, ona jest dość stabilna, rośnie, ale stabilnie, więc jesteśmy w stanie to bardziej planować. Chiny, Indie, inne kraje, chociażby Afryka, to są kraje, które się bardzo, Afryka jako pań-, nie państwo, tylko jako kraina, tak, kontynent, to są miejsca, w których cały czas rozwijamy bardzo mocno, e, gospodarki, gdzie cały czas zapotrzebowanie na energię bardzo mocno, e, rośnie. Jak popatrzymy na to, bo to są dane za dwa tysiące dziewiętnasty rok, jak popatrzymy na to, jak aktualnie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o rozwój, mm, elektrowni węglowych, to zauważcie, że Chiny, Indie, czy nawet tutaj Bliski Wschód oraz Afryka Południowa, to są, mm, e, cały czas miejsca, w których bardzo, e, dużo elektrowni węglowych dopiero powstanie lub jest w czasie konstrukcji, a czyli w trakcie budowania. Zobaczcie w ogóle, że na milion siedemset megawatów, aż no blisko pięćset będzie wybudowanych, tak? Czyli zwiększymy sobie tutaj jeszcze o pięćset megawatów siłę jakby elektrowni węglowych. Oczywiście część będzie wygaszanych dalej w Europie, inne stare na przykład w, w Chinach również. Natomiast tutaj jednak mimo wszystko ta elektry-, elektryczność produkowana z węgla cały czas jest w rozwoju, to nie jest jeszcze cofnięcie. Tylko kraje właśnie takie jak Stany Zjednoczone, jak Europa, też i Australia, tam dopiero są wygaszane te elektrownie węglowe. To powoduje, że prawdopodobnie, bo oczywiście pewności nie ma, kontrakty na węgiel, one nie spadną z powrotem do poziomów widzianych z dwa tysiące dwudziestego czy też dwa tysiące szesnastego roku, bo przypomnę, mieliśmy największe spadki, największe dołki, to mieliśmy w dwa tysiące szesnastym roku na węglu, tam nastąpiło tak naprawdę bardzo mocne zmęczenie materiału. I później nastąpiły mocne odreagowania, na które też reagowała czy to Bogdanka, czy J S W. Od tamtej pory rynek sobie tak pomału, pomału schodził coraz to niżej, no i teraz znowu mamy tą ogromną hossę. Zakładam, że ze względu na sytuację na rynku gazu, rynku ropy, cały czas węgiel będzie jeszcze utrzymywał się na wysokich poziomach cenowych. Na temat węgla, na temat rynków zagranicznych powiemy sobie w tej drugiej części przeznaczonej dla użytkowników premium, dlatego że jest i tak bardzo dużo tematów do poruszenia. Tylko właśnie chciałbym zwrócić uwagę na to, że gaz czy ropa jako też nośniki energii, jeżeli ich cena rośnie, no to automatycznie substytut w postaci węgla również ma szansę drożeć, więc te relacje, one nie są od siebie oderwane, to trzeba wszystko obserwować jakby w całości gospodarki. Faktem jest to, że gospodarka rozwinęła się bardzo mocno po pandemii, w sensie takim, że przyspieszył ten rozwój, a kiedy obawiano się tak naprawdę spowolnienia, co sugeruje, że jeżeli nie nastąpi żadne mocne zatrzymanie, to będziemy mieli do dyspozycji cały czas hossę, czy to w gospodarce, czy to też i na odnawialnych i też nieodnawialnych źródłach energii. Na temat uranu jeszcze warto wspomnieć, tutaj tylko Was zaproszę, będzie no oczywiście w poniedziałek standardowe spotkanie z Michałem na temat biotechu, natomiast w, w środę będzie spotkanie specjalne z Michałem, ale innym. Tutaj prowadzący jestem ja, dlatego że Michał jest gościem, który prowadził już pierwsze spotkanie na temat uranu dwudziestego drugiego września i teraz stwierdziliśmy, że jest na tyle dużo wartościowych pytań, że zrobimy drugie spotkanie. Też Was serdecznie zapraszam już dwudziestego siódmego października. Co więcej, X T B organizuje konferencję Investing Masterclass i na tą też Was serdecznie zapraszam, dlatego że ja tam będę miał wykład, to jest już jutro, będę miał wykład na temat właśnie okazji, czy też możliwości inwestycyjnych w sektorze energetycznym, co też nawiązuje do tego dzisiejszego tematu i pogłębiam temat chociażby węgla, uranu, czy też wodoru. Natomiast co się dzieje z naszymi spółkami węglowymi? J S W dobiło do poziomu tych sześćdziesięciu do sześćdziesięciu dwóch złotych, no i dwukrotnie nie miało siły tego poziomu wybić. Tutaj jeszcze mieliśmy szansę na wzrosty, bo się pojawiło fajne odreagowanie, ale zauważcie, że jednak to świece podażowe mają większą aktywność inwestorów. I to też wskazywałem w, przedwczoraj w komentarzu przed sesją, czy wczoraj przed sesją, że no wybicie poziomu pięćdziesięciu czterech złotych powinno przyspieszyć nam korektę. Dopóki jesteśmy powyżej czterdzieści siedem, to teoretycznie przynajmniej jesteśmy w trendzie wzrostowym. Natomiast osobiście uważam, że na razie to, co się dzieje na rynku węgla, w sektorze węglowym, jest korektą. Na razie czekamy tak daleko, aż rynek spadnie. Ja osobiście zgodnie ze swoimi ostrzeżeniami też, też wyszedłem z, z, z J S W na razie. No i czekam, co się wydarzy w niższych poziomach cenowych. Nie ukrywam, że jeżeli by się tam pojawiało coś ciekawego, to być może dołączę z powrotem do tego rynku. Na razie mamy korektę, być może korektę pędzącą, te dwa odcinki, one są podobnej wielkości, więc jeżeli na, nastąpiłyby wzrosty, nastąpiłyby wzrosty przy większej aktywności inwestorów, to można by było oczekiwać powrotu wzrostów. Martwiące dla mnie jest to, że tak jak na tym wybiciu bardzo ładnie rynek rósł wraz z wolumenem, tak tutaj na tych falach spadkowych jednak ta strona podażowa przejmuje kontrolę, więc no musi się znowu pojawić coś pozytywnego, co mogłoby popchać J S W wyżej. Być może potrzeba większej korekty dyskontującej ryzyko związane z tym, że J S W nie sprzedało więcej węgla w trzecim kwartale, bo takie informacje się pojawiły. Produkcja mogła spaść, bo są zapasy jeszcze, ale tutaj jakby kluczowe jest to, że sprzedaż nie przyspieszyła. No więc czekamy, jakie będą kolejne dane, czy tutaj się pojawią faktycznie lepsze informacje. Prawdopodobnie, tak ja bym zakładał, że jednak raport za czwarty, za pierwszy kwartał kolejnego roku i tak dalej, one będą się poprawiały, bo to też ta bezwładność rynku pewna jest. Więc zobaczymy. Na razie rynek dyskontuje jakąś, jakieś zwiększone ryzyko. Jeżeli chodzi o Bogdankę, tutaj również zabrakło siły do wybicia czterdziestu ośmiu złotych. Według metody szczyty i dna teraz zbliżamy się do miejsca, które jest ciekawe właśnie z tej perspektywy strategii trendowej. Natomiast tutaj warto też pamiętać, podobnie jak na J S W, że wolumen jest analogicznie martwiący, w sensie takim, że też na świecach podażowych ta aktywność jest dość duża, co sugeruje, że no nie mamy tak klasycznego rozwoju, w którym w, w trakcie korekty rynek po prostu czeka. Jest dużo emocji, dużo zawirowań, no ale też i opory są znaczące, bo zauważcie, że z wykresu tygodniowego na Bogdance dobiliśmy do dołków z dwa tysiące osiemnastego i dziewiętnastego roku. Być może potrzeba głębszej korekty. Na razie też, podobnie jak na J S W, poczekałbym na jakąś sygnalizację zakończenia tej bieżącej fali spadkowej. Niestety wczorajsza świeca przy dużym wolumenie, taka świeca szpulka, no dzisiaj wybijana dołem, co może być martwiące. Dopiero pozytywną informacją byłoby znowu pojawienie się cienia od dołu i wybicia maksimum poprzedniego dnia. Na razie wygląda jeszcze krótkoterminowo spadkowo. Dopóki jesteśmy powyżej trzydziestu trzech złotych, to osobiście cały czas przyglądam się spółce jako spółce w trendzie wzrostowym, a moje oczekiwania względem węgla czy względem innych tutaj surowców energetycznych na razie są może nie mocno wzrostowe, co bardziej stabili-, stabilizujące się.
Bumech, no tutaj mamy zupełnie inną wycenę ze względu na chociażby kontrakty, które się pojawiły dopiero niedawno, tak? Nie, po tym jak spółka przejęła kopalnię Silesia, no to też się zmieniło, zmieniło trochę nastawienie. No i tutaj mieliśmy mocne wzrosty właśnie wywołane tymi informacjami zarówno z sektora węglowego, jak i samymi kontraktami, więc to już jest jakby najbardziej dobra informacja. Natomiast no teraz też można powiedzieć, że trwamy w korekcie. Ostatni potwierdzony dołek tutaj powinien być wyznaczony na poziomie dwadzieścia cztery czterdzieści osiem i też trwa korekta. Myślę, że Bumech chyba jest z tych wszystkich spółek, o których rozmawiamy do tej pory, najbardziej, nazwijmy to, stabilną, ze względu chociażby na to, że właśnie ten, myślę, że rynek jeszcze wszystkiego nie zdys-, nie zdyskontował w Bumechu, więc tutaj jakby ta szansa jeszcze, jeszcze jest. Natomiast Bogdanka czy J S W są dużo bardziej znanymi spółkami. Zresztą też jak popatrzycie na wolumeny, to też wygląda to trochę lepiej. Mieliśmy mocne wzrosty, tutaj wprawdzie duża aktywność była, ale na wybiciu i teraz aktywność maleje. Jak to będzie się przedłużało w czasie i dadzą szansę wejść w okolicach tam dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem złotych, no to byłaby to moim zdaniem dobra sytuacja, ale podkreślam, spadek poniżej dwadzieścia cztery czterdzieści przynajmniej w średnim terminie dawałby informację, że ten trend się zakończył wzrostowy. Coal Energy mocne spadki, pogłębione bardzo mocno. Przypominam, że tutaj mieliśmy mocne wystrzały w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, później taka korekta, ładna kontynuacja i dla mnie no, to, co się wydarzyło tutaj, czyli wybicie poniżej cztery dziewięćdziesiąt osiem, bardzo mocno zwiększa ryzyko tej spółki, poza oczywiście samym systematycznym ryzykiem, które mamy w przypadku węgla, no to każda spółka ma swoje jeszcze specyficzne ryzyko. No i tutaj dochodzimy teraz do wsparcia, więc jeżeli tu się pojawią świece sygnalizujące wsparcie, czyli jakiś cień od dołu, podbicie, no to to by była informacja pozytywna, można by było to próbować wykorzystać ze stop lossami poniżej dołków na poziomie dwa sześćdziesiąt siedem, dwa sześćdziesiąt. Natomiast tutaj widać ewidentnie, że ta podaż jest bardziej zdecydowana, tak? Mamy kolejne dni spadkowe coraz niżej, więc to, co się teraz dzieje, to, co się teraz wydarzy, jakieś odbicie prawdopodobnie nie będzie od razu powrotem do trendu wzrostowego, tylko rynek będzie potrzebował trochę czasu, więc nie ma co się spieszyć, przynajmniej takie jest moje zdanie. No ale Famur tutaj moim zdaniem jest spółką najciekawszą z tego wszystkiego, dlatego że jest najmniej obciążony bezpośrednio rynkiem węglowym, tak? Ceną węgla bezpośrednio. Famur, poza oczywiście fotowoltaikę, w którą wszedł i produkcję energii z tego tematu, to produkuje maszyny i urządzenia. Myślę, że wzrost cen surowców, wzrost cen węgla to, tak jak wspomniałem, nie jest krótkoterminowy temat. Więcej też mówię na Investing Masterclass, jutro, więc zapraszam. Natomiast Tu warto wspomnieć, że Famur, czy inwestycje w sektor właśnie górnictwa będą się prawdopodobnie rozwijały ze względu na to, że znowu pieniądze się tam pojawią, bo są potrzebne. Więc tutaj myślę, że Famur ma przed sobą jeszcze ten czas nawet zarabiania na tej swojej korowej produkcji właśnie maszyn i urządzeń. Zresztą kontrakty, które się pojawiały, były ku temu prognostykiem. Natomiast tutaj bym zwrócił uwagę na to, że wybiliśmy poniżej trzy trzydzieści dwa, więc krótkoterminowo wsparcie zostało pokonane. No i korekta się rozpędziła. Natomiast moim zdaniem dopiero wybicie poniżej dwa dziewięćdziesiąt jeden zmieni nastawienie na spadkowe w takim średnim terminie, więc na razie krótkoterminowo jest korekta. W dobrych miejscach typu trzy dwadzieścia można myśleć o dołączeniu do tego ruchu, tyle tylko, że trzeba pamiętać, że jeżeli cena spadnie poniżej dwa dziewięćdziesiąt, to prawdopodobnie zmienimy w ogóle sentyment na spadkowy. Też warto mieć z tyłu głowy, że spółka no mimo wszystko już urosła od poziomu złoty czterdzieści do trzech sześćdziesięciu złotego. No i teraz kluczowe jest to, żeby się pojawiały nowe kontrakty, żeby się pojawiały nowe dostawy maszyn, urządzeń, ale także, żeby ten sektor fotowoltaiczny przynosił już też pieniądze, tak żeby się spłacała pomału, że w sensie pojawiały się przychody z tej nowej działalności, z nowego, z nowej gałęzi biznesu Famuru, gdzie też oczekiwania są wyższe. Więc warto mieć na uwadze wszystkie te spółki, dlatego że teraz trwa prawdopodobnie korekta. Na razie jeszcze nie ma symptomów takich pozawolumenowych, które wskazywałyby, że ta korekta się ma przerodzić w nowy trend spadkowy i jednocześnie na świecie ceny energii i ceny węgla wskazują na to, że to na razie jest też tylko korekta. Jeżeli się ceny węgla utrzymają nawet dwadzieścia procent niżej od szczytów, to i tak to będą rewelacyjne ceny w perspektywie ostatnich kilku, kilkunastu lat. Ok, przejdźmy sobie dalej, bo jest dużo, dużo emocji, dużo pytań. No i spółka Asbis też emocjonalnie teraz się troszeczkę włączyła. Spółka poinformowała o wynikach ze sprzedaży, jeżeli chodzi o mm, ostatni miesiąc, czyli wrzesień. One się okazały wyższe rok do roku o pięć procent, dwieście czterdzieści cztery miliony dolarów. Bardzo fajny wynik. Oczywiście prawdopodobnie inwestorzy trochę się przestraszyli tego, że no za-, zarząd tutaj w wywiadzie konstruuje formę swojej wypowiedzi w taki sposób, że ten wynik trochę ich zaskoczył pozytywnie, tak? Czyli spodziewano się tego, że już pomału marże będą spadały, a to się nie dzieje. Na razie marże są wysokie, no co, co może wzbudzać obawy, że no cały czas zarząd spodziewa się tego, że jednak te wyniki z czasem będą coraz mniejsze, jeżeli chodzi o zysk netto. Na razie one są bardzo dobre, wyniki się utrzymują, zysk netto, marża zysku netto cały czas jest bardzo wysoka według słów zarządu, więc można się spodziewać, że faktycznie te wyniki zostaną dociągnięte. Przypominam, siedemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu czterech milionów dolarów spółka zakłada, że będzie miała zysku netto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja myślę, że spokojnie, biorąc pod uwagę bieżące już wyniki, jest to, jest to do spełnienia, plus zarząd to samo potwierdza. Na to by dawało cenę do zysku przy bieżącej cenie okolice pięciu. No tyle tylko, że właśnie znowu dyskontujemy przyszłość. No i tutaj w spółce ma, że spółka ma to do siebie, że jej kurs jest bezpośrednio związany oczywiście z przychodami i z tym, co się dzieje po tej stronie kosztowej i, i, i zyskownej, tak? Bo tutaj mamy przychody do ceny. I wypisz, wymaluj, chodzi to bardzo dobrze, cena lekko wyprzedza to, co się dzieje, poza tym okresem w dwa tysiące osiemnastym roku, bo tam zysk netto jeszcze nie, nie rósł. Teraz mamy fajne wzrosty i to też widać po cenie, że ta cena jednak faktycznie tutaj podąża na północ. I moja, moja wskazówka jakby dla Asbisu jest taka, że no, na razie trend wzrostowy trwa i cały czas uważam, że spółka jak najbardziej ma perspektywy do tego, żeby się rozwijać dalej, bo też ważne jest to, że wygenerowała nadwyżki kasowe, tak, w postaci po prostu środków na rachunku, które mogą być wykorzystane na akwizycję. O to pytanie padło w, przez tutaj P A P w stronę zarządu, ale no, nie padła żadna deklaracja ze strony zarządu. Natomiast mimo wszystko środki pod inwestycje rosną, co jest oczywiście perspektywą taką, że po pewnym czasie, no zazwyczaj jest tak, że rynek rośnie, w pewnym momencie wypłaszcza się jakby ten schemat yy, przychodów i, i zysków, tak, no bo marże spadają, w pewnym momencie się rynek równoważy, ale firma jakby posiadając nadwyżki przeznacza je na inwestycje, wtedy zazwyczaj kurs spada, no bo dodatkowo mamy wypływ pieniądza z firmy, chyba że jest to bardzo jakaś lukratywna okazja inwestycyjna, co powoduje, że prawdopodobnie na Asbisie za jakiś czas, za nie wiem, pół roku, rok, e, może nastąpić trend spadkowy. Natomiast wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten moment. E, Co więcej, z wykresu e, technicznie biorąc pod uwagę Asbis, tutaj mamy cały czas trend wzrostowy tak długo, póki jesteśmy powyżej dwadzieścia czterdzieści i dopiero, i dopiero tutaj wybicie ponad, czy wybicie ponad te szczyty, tak, czyli tutaj powyżej dwadzieścia osiem zero osiem byłoby, byłoby kontynuacją tego trendu wzrostowego, no i wtedy też będzie można przesunąć ostatni potwierdzony dołek. Na razie spółka utrzymuje się powyżej średnich kroczących. Ewidentnie opadł trochę sentyment pozytywny, w sensie takich oczekiwań, że bardzo będą wyniki rosły. Sam zarząd je tonuje, mówiąc o tym, że marże mogą spadać, to co jest naturalną rzeczą, że przechodzimy w jakiś okres konsolidacji. Natomiast przed nami będzie oczywiście zapowiedź dywidendy w przyszłym roku. Być może to też wywoła jakieś dodatkowe oczekiwania. Zobaczymy, jaka ta deklaracja też ostatecznie będzie. No i jakie spółki też, jakie wyniki ostatecznie też spółka będzie za cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok publikowała. Moim zdaniem mogą nawet przebić prognozy i dzięki temu też oczekiwania względem dywidendy podskoczą. Na razie uważam, że jakby perspektywy do długotermin-, czy do długoterminowego wzrostu w spółce są pod warunkiem, że marże, które spółka prezentuje, będą utrzymywane, może nawet nie na tak wysokim poziomie, ale lekko mniejszym, ale nie spadną do takich poziomów, jak były widoczne wcześniej, bo cały problem i cała obawa jest taka, że wejdziemy w taki okres marazmu, jak to miało miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, chociaż trzeba, trzeba, trzeba pamiętać, że spółka cały czas systematycznie płaciła dywidendy, więc to jest jej duża, e, duża zaleta.
Więc moim zdaniem obawy dzisiejsze są trochę przesadzone, niemniej jakby cena spadła, czy taka okazja by się pojawiła wtedy, kiedy cena może by spadła w okolice dwadzieścia dwa sześćdziesiąt osiem, tam też by była okazja z perspektywy szczytów i den. Może się pojawią jakieś dodatkowe informacje, które faktycznie popchają cenę wyżej. Cały czas pamiętajcie, że na giełdzie no, rządzi to, co jak, jakieś oczekiwania. Tak? Jeżeli mamy na ten moment już oczekiwania o stonowanie marży, to może zniechęcać część inwestorów do wyjścia. Dlatego też potencjał do wzrostu Asbisu no nie jest już taki, jaki był pół roku temu, rok, znaczy pół roku może tak, ale rok temu, czy, czy, czy półtora roku temu, tak? No bo już to zostało zdyskontowane. Też trzeba zawsze mieć z tyłu głowy, że jak już coś wzrosło i zarząd mówi o spowolnieniu w marży, no to jest to informacja zazwyczaj odbierana w sposób, yy, sposób negatywny. Kolejna spółka, która moim zdaniem warta jest rozważenia czy też uwagi, zaraz sobie też dojdziemy do tych gorących firm typu Mercator. Tutaj mamy na jedenaście bit Studio dość ciekawą sytuację, dlatego że rynek załamał nam trend spadkowy, wybijając poziom czterysta dwanaście. Przetestował ten poziom od góry i idzie na północ. Trochę mnie martwi obrót, że tam nie ma jakby dużej aktywności na jedenaście bit Studio, ale jednak ten wzrost jest. Jesteśmy teraz w takim przedziale między czterysta dwadzieścia cztery a czterysta pięćdziesiąt. Widać, że dzisiaj aktywność lekko wzrasta, jeżeli chodzi o wolumen, mamy połowę sesji, a już ten wolumen jest wyższy niż w ostatnim tygodniu. Natomiast zwracam uwagę, bo mamy, doszło do odwrócenia trendu spadkowego. Co więcej, rynek, jeżeli dzisiaj zamknie się powyżej poziomu czterysta dwadzieścia osiem osiemdziesiąt, to potwierdzi trend wzrostowy według metody szczyty i dna, no i stop loss wtedy będzie na poziomie czterysta dwanaście. Natomiast od jedenaście bit Studio pójdziemy do drugiej spółki, która niestety dzisiaj w gamingu bardzo źle sobie radzi. No i to jest C D Projekt. C D Projekt nie miał siły wybić dwieście jedenaście złotych i o tym mówiłem tydzień temu, że najpierw moje oczekiwania były mocno wzrostowe tak naprawdę, natomiast rynek ostatecznie nie był w stanie wykonać tego wzrostu ponad dwieście dziesięć złotych. Wydarzyły się te spadki też przy zwiększonej aktywności, więc na razie cały czas rynek nie ma tej siły, żeby obrać nowy ruch wzrostowy. Konsolidacja trwa. No i dzisiaj mamy informację o tym, że aktualizacje czy też nowe wersje gier będą opublikowane później niż się spodziewał rynek. No i to jest pytanie, czy to jest zachowawcze tutaj działanie zarządu, bo boi się znowu przestrzelić, boi, chce, woli dopracować te, te tematy, żeby już nie, nie przestrzelić, czy po prostu nie ma motywacji do tego, żeby pchać dalej, no bo pamiętajmy, że Cyberpunk był puszczony w, w, w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu, dlatego że zarząd otrzymywał też dodatkową premię za to, że dotrzymał terminu roku dwa tysiące dwudziestego. Być może teraz tej motywacji już nie ma i działanie jest bardziej stonowane i skupione na tym, żeby jednak te aktualizacje, te wersje i ten rozwój gry był już mniej negatywnie zaskakujący. No co niestety wpływa na to, że w późniejszym terminie gracze dostaną coś nowego, co wpływa także i na wyniki spółki. I tutaj moim zdaniem C D Projekt na razie trwa w konsoli, czyli wsparcie mamy finalne na sto pięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt złotych. Teraz jesteśmy w idealnym środku tej konsolidacji. No niestety negatywna informacja wywołuje spadek, więc widać, że sentyment się jeszcze tak w stu procentach na pozytywne nie odwrócił. Myślę, że duża część inwestorów miała nadzieję i oczekiwania, że coś w spółce właśnie drgnie dzięki tym zaproszeniom, że dzięki tym nowym wersjom, że to się przesuwa, to niestety też i oczekiwania i pozytywne nastawienie też się przesuwa, więc na razie negatywnie na C D Projekcie. Dla mnie wzrost dopiero, no tak naprawdę by trzeba było powiedzieć teraz wprost, że to dopiero powyżej dwustu dziesięciu złotych byłby pozytywny, w sensie powodowałby, że zmieniam znowu na pozytywny sentyment. Albo wsparcia w rejonie właśnie sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć złotych, jakby tam się pojawił jakiś znowu popyt, to wtedy można by było spróbować z tego skorzystać. Mercator również wzbudza oczywiście bardzo dużo mm, negatywnych moim zdaniem emocji. Tutaj mieliśmy korektę, którą spodziewałem się, że rynek dobije do poziomu około stu osiemdziesięciu siedmiu złotych, wskazując też poziom stu czterdziestu dziewięciu jako ten dołek, którego jak rynek wybije, no to e, trzeba się pożegnać z tym scenariuszem. Rynek to wybił luką spadkową, więc bardzo, no, no taki najgorszy oczywiście scenariusz. To jest też ciekawe właśnie, jak Mercator publikuje czasami te wstępne wyniki, czy tam jakieś informacje nie w trakcie sesji, tylko po sesji jeszcze na weekend, e, psując humory inwestorom. Natomiast tutaj no, wybicie poniżej stu czterdziestu dziewięciu złotych jakby zanegowało tę potencjalną korektę prostą. Wybiliśmy nowy dołek. Bardzo duża aktywność się pojawiła inwestorów, ale trudno przypisywać temu jakiś okres wzmożonych zakupów. Raczej jest to panika, jakieś rolowanie, próba, próba handlu na odbicie kilku procent, ale ta wczorajsza sesja już zaczyna być taka troszeczkę ciekawsza. Mamy dobicie do stu złotych, odbicie, tyle tylko, że poziom stu złotych jest bardzo psychologicznym z zasady poziomem, więc tam aktywność mogła być typowo spekulacyjna. Patrząc na to, co, co się dzieje na Mercatorze w takim średnim terminie, to cały czas mamy trend spadkowy. Ja to wielokrotnie podkreślałem, że wszystko to, co gdzieś tam pojawia się jako popyt, to wszystko jest korektą. I za każdym razem, do tej pory trzy razy, Mercator podbijał tak w formie takiej właśnie korekty i nawet jej nie wykształcając w pełni. Więc na ten moment ta presja podażowa jest bardzo, bardzo silna i wydaje się, że pomału dochodzi do takiego zniesmaczenia akcjami Mercatora, już nawet szerokiego akcjonariatu, co może powodować ostatecznie do tego, nie wiem, czy to jest ten moment, czy dopiero to nadejdzie, że będzie ten moment przegrzania, tak, że już te negatywne emocje zostaną wyrzucone. Szczerze mówiąc, już wcześniej myślałem, że coś takiego mogło mieć miejsce, ale jeszcze, jeszcze ewidentnie część osób trzymała akcje i dopiero teraz gdzieś je pewnie wyrzucała.
Dokąd Mercator może dojść? No, jakby to jest wróżenie z fusów, dlatego że mamy z jednej strony bardzo negatywne komunikaty ze strony zarządu mówiące właśnie o tym, że jest spowolnienie w, w branży. Teraz, jeżeli mówią prawdę, a zakładam, że tak, no bo czemu mieliby mówić nieprawdę, no to po prostu inwestorzy dyskontują te informacje, co jest jak najbardziej racjonalne. Największy problem w całej branży rękawiczek jest to, że nie wiadomo, jak daleko spadek marż pójdzie. Z jednej strony każdy powinien pamiętać o tym, że przed pandemią Mercator nie był w stanie zarabiać pieniędzy na tym, co robił. Spółka ledwo, ledwo wiązała koniec z końcem, brzydko mówiąc, dlatego że cały czas marże były słabe, tam okresy były lepsze, gorsze, ale generalnie nie było rewelacji. No i pandemia to zupełnie zmieniła. I teraz pytanie jest zasadnicze takie, czy ustabilizowanie się cen rękawiczek na wyższym poziomie na świecie będzie wystarczające do tego, żeby Mercator zarabiał regularnie duże pieniądze dzięki zwiększeniu swojej skali, plus czy wyjdą w coś bardziej rentownego. Na ten moment cały czas woda w ustach i tak jak Wam mówiłem wielokrotnie, dla mnie Mercator może ożyć dopiero wtedy, kiedy pojawi się coś konkretnego z przejęciem czy z nowym, nową gałęzią biznesu, bo wtedy pojawią się nowe oczekiwania, pojawią się nowe mm, emocje, które mogłyby popchać cenę wyżej. Dopóki tego nie będzie, to prawdopodobnie Mercator będzie pod, albo przejdzie w jakiś okres konsoli, zatrzymania, wyczekiwania na jakieś nowe wyniki. No, moim zdaniem jakby tego właśnie brakuje, a komunikaty są na ten moment takie, co jest też ciekawe, że w branży cały czas jest drogo, bo takie też sformułowanie wspadło, w związku z tym nie ma okazji akwizycyjnych czy prze-, przejęcia, co powoduje automatycznie, że to też wycena Mercatora, tak? Skoro cała branża jest wyceniona zbyt wysoko, no i też można to odczytać jako, że wycena Mercatora jest zbyt wysoka. Dużo się dzieje, moim zdaniem Mercator zawiódł wielu, wielu inwestorów i będzie trudno odbudować to zaufanie. Może to się wydarzyć właśnie wtedy, kiedy pojawi się jakiś nowy koncept, nowy, nowy pomysł. Z technicznego punktu widzenia jesteśmy na wsparciu sto złotych, opór teraz mamy na sto dwadzieścia dziewięć. Z takich bardziej mm, sz-, szerszych perspektyw dopiero wybicie ponad sto siedemdziesiąt jeden dawałoby ten scenariusz wzrostowy. Więc tak wygląda na ten moment sytuacja na Mercatorze. Mam do an-, przeanalizowania jeszcze sporo spółek, jak P C F Group, gdzie się też dużo wy-, wydarzyło, Playway, Ten Square Games, natomiast tutaj na wizji nam się kończy czas, więc zapraszam do Squabera Premium. Przypominam i podkreślam, ja muszę to nagrać, złączyć w całość, opublikować, więc w Squaberze Premium cały materiał będzie dostępny za jakąś godzinę do półtorej godziny. Zapraszam Was serdecznie natomiast do um, Squabera Premium, dlatego że od pierwszego października będziemy musieli podnieść cenę abonamentu Squabera, więc teraz możecie sobie ją zagwarantować na przyszłość, po prostu w lepszych warunkach, tych, które są aktualnie jeszcze dostępne. A zmienia się dużo, nadchodzą fajne rzeczy, ale już nie będę się dzisiaj na ten temat rozwijał. Zapraszam oczywiście na konferencję Investing Masterclass, zapraszam też na webinary, które organizujemy w ramach Squabera.
No i także do nas, do Squabera Premium. Wszystkiego dobrego, słyszymy się jutro, bo już wracamy do normalnych podsumowań codziennych. Będą tak jak zwykle w piątki, wtorki, środy, czwartki, takie spotkania jak teraz. No i tak właśnie będziemy teraz wracali do tych regularnych podsumowań sesji. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.